Ikona kina i wieczna legenda, Marilyn Monroe. Norma Jean Mortensen, znana światu jako Marilyn Monroe, to ikona kina, której blask nie przygasł nawet po dekadach od jej tragicznej śmierci. Jej życie było niczym scenariusz hollywoodzkiego filmu, pełne wzlotów i upadków, blichtru i mroku, a jej persona na zawsze zapisała się w historii popkultury. Początki w cieniu sławy. Urodziła się 1 czerwca 1926 roku w Los Angeles. Od samego początku życie nie rozpieszczało Normy. Wychowywana w sierocińcu i przez rodziny zastępcze, doświadczyła wielu traum i zaniedbań. Już jako nastolatka wyszła za mąż, by uciec od trudnego dzieciństwa. Droga do sławy. Przełomowym momentem okazał się kontrakt z wytwórnią filmową 20th Century Fox w 1946 roku. Wtedy też przybrała pseudonim artystyczny Marilyn Monroe. Początkowo grywała niewielkie role, jednak dzięki talentowi i magnetycznej osobowości szybko zwróciła na siebie uwagę. Lata 50. Narodziny gwiazdy. Lata 50. to czas triumfów Monroe. Jej role w filmach takich jak Mężczyźni wolą blondynki, Słomiany wdowiec czy Pół żartem, pół serio uczyniły ją jedną z najpopularniejszych aktorek na świecie. Stała się symbolem seksapilu i kobiecości, a jej platynowa blond fryzura i czerwone usta stały się ikonami stylu. Życie prywatne skryte za blaskiem fleszy. Prywatne życie Monroe było burzliwe. Trzy nieudane małżeństwa, w tym z baseballistą Joe DiMaggio i dramaturgiem Arthurem Millerem, pogłębiały jej problemy z uzależnieniami i niską samooceną. Walka z demonami i tragiczny koniec. Monroe zmagała się z depresją, lękami i uzależnieniem od środków psychotropowych. 5 sierpnia 1962 roku, w wieku zaledwie 36 lat, została znaleziona martwa w swoim domu w Los Angeles. Oficjalną przyczyną śmierci było przedawkowanie środków nasennych, jednak do dziś wokół jej śmierci narosło wiele spekulacji i teorii spiskowych. Dziedzictwo. Mimo tragicznego końca, Marilyn Monroe na zawsze pozostała ikoną kina i kultury popularnej. Jej filmy są nadal chętnie oglądane, a jej wizerunek wciąż inspiruje artystów i projektantów. Była nie tylko gwiazdą filmową, ale również symbolem walki z przeciwnościami losu i dążenia do samorealizacji. Ciekawostki z życia Marilyn Monroe. Monroe była poliglotką i władała kilkoma językami, m.in. angielskim, francuskim i hiszpańskim. Interesowała się poezją i pisała własne wiersze. Studiowała aktorstwo w Actors Studio u Lee Strasberga. Założyła własną firmę produkcyjną, Marilyn Monroe Productions, aby mieć większą kontrolę nad swoją karierą. Była pierwszą aktorką, która otrzymała gażę w wysokości $1 000 000 za film. Otrzymała pośmiertnie Złoty Glob za występ w filmie Pół żartem, pół serio. Marilyn Monroe to postać nietuzinkowa i wielowymiarowa.
Była nie tylko gwiazdą filmową o nieprzeciętnej urodzie, ale również kobietą wrażliwą i skomplikowaną, która zmagała się z wieloma problemami. Jej historia jest inspirująca i poruszająca, a jej dziedzictwo na zawsze pozostanie częścią popkultury.